Czyli innymi słowy, zaczęło się od ofiary, która de facto jest ofiarą krwawą. Znowu musimy zacząć od społeczności zbieracko-łowieckich. Czy tam istniała ofiara? Ofiara była naturalna z tamtej perspektywy, ponieważ każde zwierzę, które się zabijało, przypominam, jest władca zwierzyny, który czuwa nad tym, żeby można było te zwierzęta dopaść i zabić, i czuwa nad tym, żeby ich nie zabijać ponad, ponad miarę, czyli trzeba mu złożyć dziękczynienie za każde zwierzę, które się zabija, przynajmniej za pierwsze w sezonie. Czyli innymi słowy, zaczęło się od ofiary, która de facto jest ofiarą krwawą, musi być. I ta ofiara jest, nazwijmy to z perspektywy tych społeczności, dobrowolna. Więc jakaś postać dema zginęła, przelała własną krew po to, żeby ludzie mieli co jeść. Wobec tego należy jej się dziękczynienie, ponieważ nie chodzi o rośliny już tym razem, bo rośliny mamy z tamtej strony, to odwzajemnienie musi być od strony ludzkiej i prawdopodobnie w społecznościach rolniczych pojawia się ofiara ludzka, jako ta kwintesencja ofiary. Bo oczywiście są inne zwierzęta, można dokonywać innych ofiar, ale powiedzmy sobie to, co by było definicyjnie, tak, fundamentalnie ofiarą, to jest ofiara zwierzęca u łowców zbieraczy i ofiara ludzka u rolników.